Panie trenerze, jak nastrój w drużynie po tym fajnym zwycięstwie z rezerwami Zagłębia i, i po tej integracji, po tym, co robiliście w tym tygodniu?
Ja myślę, że tutaj no, od samego początku, jak, jak, jak pracujemy wspólnie, nie możemy narzekać na, na jakieś tam nastroje. Myślę, że, że wszystko przebiega tak jak, tak jak sobie gdzieś tam wcześniej wkładaliśmy, bo, bo wyniku zwycięskiego nigdy zaokładać nie można, ale no tak jak chcielibyśmy, żeby, żeby to przebiegało, więc, więc na pewno, na pewno jesteśmy zadowoleni z tego, że do tej dobrej atmosfery też dołączył wynik i na pewno w takich warunkach nam się łatwiej przygotowywać do kolejnego spotkania, no ale też na pewno łatwiej integrować to cały czas nową drużynę.
Panie trenerze, jak zatem po tych dwóch tygodniach sytuacja kadrowa, jakieś urazy, jak to wygląda?
No tutaj na pewno, na pewno już są odczuwalne pierwsze skutki tych, tych, tych pierwszych potyczek. Mamy na tą chwilę trzy znaki zapytania co do pewnych, pewnych osób. Mam nadzieję, że do, do jutrzejszego treningu to wszystko zostanie już rozwiane i, i, i będziemy wiedzieli, czy z tych zawodników możemy korzystać, czy, czy, czy jednak nie.
Czego możemy się spodziewać po tym meczu w Warszawie w poniedziałek?
No myślę, że możemy się spodziewać no, takiej, takiej, że tak nazwę to ligowej, ligowej gry o punkty, z racji tego, że my na pewno będziemy chcieli no, gdzieś tam dalej ciągnąć to, te, te, te mecze, w których punktujemy. Na pewno jedziemy do Warszawy po trzy, po trzy punkty, ale też sobie zdajemy sprawę, że rywal ma dopiero jeden mecz rozegrany, do tego, do tego porażka, do tego pierwszy mecz w drugiej lidze przed własną publicznością, dlatego tutaj myślę, że, że to będzie taki mecz o wielu smaczkach, do tego telewizja, do tego, do tego mecz przy światłach, więc myślę, możemy się spodziewać, mam nadzieję, fajnego spektaklu, z, oczywiście z korzyścią dla, dla Stomilu.
No właśnie, panie trenerze, Polonia przegrała z Pogonią Siedlce jeden do dwóch w tym pierwszym swoim drugoligowym spotkaniu, ale tak jak podkreślał trener Smalec, stawiali bardziej na zawodników, którzy wywalczyli awans do drugiej ligi akurat w tym spotkaniu, natomiast tam zmiany zaszły dosyć spore.
Tak, dokładnie. Znamy tutaj, myślę, że całą kadrę, kadrę przeciwnika i też wiemy, że, że praktycznie tylko jedna zmiana była względem tego, co, co Polonia prezentowała, jeśli chodzi o personalia w trzeciej lidze. Także tutaj liczymy się z tym, że, że ten skład będzie wyglądał zupełnie inaczej. Gra, gra pewnie w pewnych momentach też w, w, będzie, będzie zmieniona, ale, ale myślę, że tutaj taki ramowy plan Polonii, Polonii się nie zmieni, na który będziemy przygotowani. Ale tak będziemy się przygotowywać głównie pod to, co my chcemy robić w Warszawie.
No właśnie, gdzieś ten plan, pomysł na mecz z Polonią zapewne już jest.
Tak, jasne. I to myślę, że to też się już zrodził po, po spotkaniu u siebie z Zagłębiem. Myślę, że te rzeczy, które, które nam nie wychodziły, no, muszą być poprawione i mam nadzieję, że już w znacznym stopniu będziemy, będziemy mogli to zaprezentować w Warszawie.
Plan jest taki, żeby przede wszystkim lepiej wchodzić w mecze, lepiej grać od samego początku odważniej, co będzie przekładało na taką, taką swobodę w działaniach całej, całej, całej naszej drużyny.
Dobrze, trenerze, jeszcze takie ostatnie pytanko organizacyjne. Wyjeżdżacie do Warszawy w niedzielę, czy, czy jednak korzystając z tej odległości i dobrej drogi jakoś wcześniej rano w poniedziałek?
No, jedziemy w poniedziałek, myślę, że też wcześniej rano nie trzeba, ale, ale, ale gdzieś tak przed południem pewnie, pewnie wyjedziemy tutaj. Tutaj jeszcze te sprawy takie, takie organizacyjne, no to, no to zostawiamy kierownikowi. Wiadomo też pierwszego sierpnia marsz jest w Warszawie, więc tych trochę utrudnień może być, ale, ale mam nadzieję, że wszystko sobie tak to logistycznie rozplanujemy, że, że zupełnie to nie zakłóci nam drogi do, na stadion Polonii.